Witajcie widzowie.
Ociągaliście się.
Ostatnio zadaliśmy wam pytania, wy nie odpowiedzieliście. Wiecie, co teraz się stanie? Skute bobo. Skute bobo, skute bobo, skute bobo, skute bobo, skute bobo. To was właśnie czeka. A jeżeli chcecie tego uniknąć, czyli chcecie uniknąć skute bobo o 3 w nocy, 3 nad ranem, 3 PM AM, wymyślcie sobie, co wolicie.
Ja się boję AM.
AI? EI?
<laughs> Ja się boję AM.
Ja się boję EI? Wasza unikalna, jedyna niepowtarzalna, dziewczyna idealna, szansa na wygranie tych oto skiet nienoszonych. Never, kurwa. Never again. Never again.
Bo nikt nie chciał.
Nikt nie chciał. Tak naprawdę to wiem, że wszyscy byście chcieli, ale to nie jest scam, my friend. Podajcie mi tylko swój dokładny adres zamieszkania, a nigdy w życiu was nie odwiedzę. Uwierzcie mi. A tak naprawdę skiety są piękne, są z Bacardi, nigdy nie noszone, do wygrania, rozmiar uniwersalny 38-45, do wygrania. Tylko trzeba zadać śmieszne pytanie. Napiszcie coś zabawnego. I te skarpetki mogą być wasze. Paczkomatem przesyłkę. Zastanowię się, czy pokryję. To jest wasza szansa, żeby zabłysnąć. Ale <laughs> naprawdę te skarpetki wyślę. To ja sobie nawet nie żartuję.
Proszę, uwierzcie mi, ja je wyślę.
Bo jak powiem tak, szantaż. Jak nie napiszecie, to ja je założę, kurwa, i wam nie oddam. Do następnego filmu macie czas, kurwa. Będzie następny film, to musicie wtedy po prostu napisać coś śmiesznego. Do momentu opublikowania następnego filmu. Jak wcześniej nie, to noszę je i wam, no. I straciliście szansę życia. Do widzenia. Witajcie widzowie w nowym odcinku. Odcinku Cydr. Dawno nie było. Na pewno czekaliście.
Ja czekałem.
No my czekaliśmy.
Ja trzymałem kciuki, że się pojawi nowy odcinek cydrowy. Liczyłem na to i chyba się pojawi.
Mieliśmy taką nadzieję. Jest taka szansa. Jeszcze nie możemy spoilerować. Jeszcze nie wiadomo do końca. Będziemy pić cydry. Cydry różne. Zestaw cydrów różnych ze sklepu takiego. Trochę sklep zrobił chałturkę, bo trzech nie wysłał i dali inne cydry i myśleli, że się nie pokapuje. Nie pokapowałem się, ale potem się pokapowałem i się zdenerwowałem, więc lipa. I tyle, no. Będziemy dzisiaj sprawdzali, który najlepszy, który najgorszy, który najśredniejszy, po którym żygacie, a po którym macie ochotę na wypicie 10 więcej. Kiedyś, jak nie jesteście malutcy, tacy mali, o, tacy mali jesteście, to kojarzycie pewnie Komandos wiśniowy.
Pyszny, zdrowy, no niezbyt, ale krew dziewicy, no to wiadomo, do każdego satanistycznego rytuału porządnego, szanującego się metalowca musiała być. Piło się, no ktoś tam pewnie pił. Przyjemności z tego raczej wielkiej nie było, ale w dekiel walił.
I co?
I myślę, że teraz historia żadnego morału nie ma.
Ja mam nadzieję, że po prostu będzie jabłkowo-wiśniowy tymbark.
Tymbark. No, taki lepszy.
Poszedł gaz.
Dobra.
Już tutaj sprawdzamy.
Widzowie, teraz jest dobry czas na to, żebyście też sobie wyciągnęli swoje piwo zero, bo do innego was nie namawiamy, żebyście pili. Tego też nie pijcie, bo to jest niezdrowe i tego nie wolno pić, bo to jest alkohol, a do alkoholu się umiera.
Jest oczywiście wersja 0 dostępna.
Tak.
Także...
Dajcie nam 9000 łapek w górę i zrobimy wtedy.
Ale ładny taki wiśniowy zapach jest. Jest wiśnia.
Jest też siareczka oczywiście, musi być.
Byłem taki lekko spragniony i to zaspokoiło mnie.
Nie, jest w porządku, jest wiśnia. Rzeczywiście to jest tymbark jabłko wiśnia.
Co bym ja do tego proponował? No jakąś białą rybę, dzika. <laughs>
Jaka ocena?
Ja daję mocną ósemkę, bo nie wiem, co mnie czeka dalej, a chcę tak mieć taką granicę, że stanął mi.
Ale myślę tak. Zgadzam się, zgadzam się.
Okej. Czarna porzeczka z limonką.
O, ciekawe połączenie. Kwas z kwasem.
A odbiło ci się tak dobrze za pierwszym? O, no zdrówko. <laughs>
Zapach ładny. Porzeczka jest.
Porzeczka.
Zgadza się.
Tymbark.
Dobre.
Ja bym nie powiedział, że jest lepszy niż wiśnia.
A mi smakuje tak samo.
Poprawne, o.
Czyli jest porzeczka, jest limi, jest tam ten cydr gdzieś się w tle czai, trochę siary musi być, czuć, ale jest dobry.
Godny jest.
Naprawdę, ja lubię kwaśny, więc ja mu daję tyle samo, co wiśniowemu.
Good.
Tą ósemeczkę myślę na spokojnie.
To już chyba po prostu kwestia gustu, że
Ten. Ale jak lubicie kwas,
ja bardziej chyba poleciałbym tą słodką wiśnię, bo ona jest tutaj, bo taka nie była taka kwaśna.
no to właśnie jest już.
Także w moim osobistym rankingu ciutkę niżej, ale poziom podobny.
Następna propozycja od firmy JNT, czyli Dobroński Kwiat Bzu. Kwiat Bzu nie charakteryzuje się specjalnie wyraźnym smakiem, więc co oni tutaj wymyślili?
Nie jadłem.
Co oni tutaj wymyślili? Co oni tutaj wymyślili?
Zamiennik szampana idealnie.
No.
Jak ktoś nie lubi szampana,
Ej, to rzeczywiście, to dobrze powiedziałeś, no. Rzeczywiście to jest jak ruskacz, tylko że lepszy.
Można sobie, jak komuś polewa się, wziąć szampana, ty nie lubisz, dobroński czarny bez, szafa gra.
Ale
I nikt się nie zorientuje.
no, naprawdę, naprawdę. To jest dosłownie, to dosłownie smakuje jak takie dobre igristoje. No smakuje jak igristoje, ale czy mi to pasuje? Niezbyt.
Nie lubisz Igristoja.
Pijąc, nie no, w sensie jak kupuję cydr, to nie chcę pić kurwa ruskiego wina musującego.
No niby rel, niby rel.
Dlatego trochę mnie to denerwuje, że no właśnie czuję tutaj ruskie wino i to trochę mnie irytuje. Ja za to piątkę maksymalnie, bo to jest okej, ale po prostu to nie jest to, co jest na etykiecie. To nie smakuje jak cydr z czarnym bzem, tylko smakuje jak ruskacz.
Dla mnie taka ciekawostka właśnie. Fajna pozycja na pewno do sprawdzenia.
Taka do spróbowania.
<laughs> Taka do spróbowania. Ale czy mi to smakowało? No nie, no właśnie czułem się, jakbym pił sam szampana, to taki minus.
Czuję się oszukany. Proszę mi zwrócić pieniądze.
5 na 10, w 100% się zgadzam i przechodzę dalej. O, idziemy teraz te kwaśniaki. Teraz zobaczymy, jak ta limonka sama grała w tym cydrze.
Kwasica.
Jakie ona skrzypce zagra.
W smaku jest trochę kwaśniejszy.
Tak byś... Ja mam wrażenie, że to działa na podobnej zasadzie, jak se Desperadosa tam tą ćwiartkę cytryny sobie wrzucają, że tam coś tam niby coś.
A, te jakieś tam korony czy nie korony, że robią tego pseudodrina.
I powiem Ci, że mam wrażenie, że jakby ten Dobroński zrobił z tego 0,5 piwo i go stawił obok jakiegoś, nie, w sensie zrobiłby pojemność pół litra, postawił obok piwa, no to tutaj piwo zaczyna mieć smakowe konkurencje, taką ciekawą, bo to jest dobre.
A, no. Ta. To jest dobre. To się zgadzam. Zapaszek, aromacik taki właśnie z kuleczki z limony, limiego, takiego dobrego limiego, to jest.
Zresztą wszyscy Polacy kochają jabłka, jabłko jest w każdym soku.
Widzowie, przechodzimy do następnego cydra. Brzoskwinia.
Peach.
Peach.
Z angielska.
Mat, nie przeklinaj.
Przepraszam, przepraszam. W ogóle nawet nie zarejestrowałem, że przeklnąłem.
O kurde.
Ja nie wiem, czy tak właśnie pachnie brzoskwinia. Dawno nie wąchałem brzoskwini.
No. No w sensie trochę tam ta brzoskwinia jest, ale szambo i siara.
Na pewno lepsze od amareny brzoskwinia. To możemy się w 100% zgodzić. Chociaż jeżeli ktoś lubi ten taki siarkowy, palący <laughs> oddech, to tutaj ten dobroński takich wrażeń nie dostarczy.
No i byczku -1.
Nie wiem, dla mnie to trochę jest takie... Carlo Rossi jest takie brzoskwiniowe to czasem. <laughs>
O, no rzeczywiście.
To właśnie...
Masz rację, no.
To jest taka konkurencja.
Niedobre. Nie smakowało mi w ogóle.
No jak multivitamina to nawet smakuje, powiem wam szczerze.
No, nie no.
Plus multivitamina.
Powiem tak. Lipa.
Odkładamy tego zawodnika. Jakieś marakuja, dobra, no to jest właśnie kolejny jakiś taki egzotyczny owoc.
Exotic. Smakuje po prostu jak sok multivitamina.
Nie wiem jak to jest, dla mnie to w ogóle smakuje tak trochę jest jakby woda i jakbym sobie zrobił właśnie sok taki kurwa z tej tabletki musującej.
Autentycznie. No. Dla mnie to jest multivitamina, widzowie. To jest dosłownie cydr, nie, to jest dobroński multivitamina. I myślę, że ja na tym kończę swoją analizę.
Marakuja dla mnie
Mamy multivitamina.
trójka, dwójka, gdzieś tak nisko.
Tak, mówisz, aż tak ci nie smakuje. Ja lubię multivitaminę. W sensie, no to jest głupio, bo to jest, powinno być... Ja tutaj też daję piątkę, dlatego, bo mi to smakuje, ale no kurde, chciałbym poczuć tu marakuję, a nie multivitaminę. A czuję multivitaminę, więc tu piątkę daję za niezgodność trochę, powiedzmy, taką dysonans poznawczy. Odczułem, widzowie, odczułem dysonans poznawczy i bardzo mi się to nie podoba.
Grzaniec cydrowy, pierwszy taki w Polsce, podawać trzeba na gorąco. My z tego zrezygnujemy challenge'u, ponieważ jest piękna pogoda za oknem.
Poza tym na gorąco będzie na pewno gorzej smakował. Taka prawda. Jest korzenny.
Ty, a dla mnie tak...
Czuć gwoździk. Nie czujesz gwoździka?
Nie czuję właśnie gwoździka. Czuję aronię, pistację, ciasto katahii.
Ty, to jest dobre.
Właśnie chciałem tylko sprawdzić, czy coś na etykiecie jest o...
W przyprawach.
Tak, korzennych, nic nie ma, ale no zakładamy, że tak, jeżeli to ma być grzaniec, no to musi coś tam być.
Gwoździk jest, na pewno.
No zakładam, że też cynamonem podjedzie.
Nie jest to odrętwienie gwoździkowe, czyli naprawdę dodali goździk. Jest goździk. Jest gwoździk, czuć cynamon, anyżku trochę jest.
No to ja
Ogólnie bardzo dobre.
I faktycznie jest niegazowany, ponieważ jest do podgrzania, to może być ciekawe.
Tak, no jest to grzaniec.
Czy my to zrobimy? Nie, nie wyda.
Jak on jest tak dobry, jak jest zimny, to ciepły też musi być dobry. Więc jak lubicie grzańca, to myślę, że jest super. Ja nienawidzę grzańców, a to mi bardzo smakowało.
Chwila, moment.
Wracają, jesteśmy przy temacie grzańców, także trzeba poruszyć bardzo istotną kwestię, jaki jest...
A jebać Magdę Gessler i jej grzańce, no rel.
Faktycznie dwie kwestie trzeba poruszyć, bo Magda Gessler oczywiście <laughs> grzaniec galicyjski, kurwa galilejski, czy inny taki.
Się nadaje chyba do zdjęcia.
Przestań to kupować, nie ośmieszaj się, kup sobie wino półwytrawne, półsłodkie i se kurwa dopraw kurwa przyprawami korzennymi, z pomarańczą i trochę miodem, trochę wódki i będzie kurwa 100 razy lepsze. Dziękuję za uwagę.
Rel. W tym momencie nic więcej do dodania.
Ogólną ocenkę bym dał nawet tak pod tą ósemkę bym go pociągnął.
Połknijmy.
No.
Ja bym powiedział nawet, ja jestem pod dużym wrażeniem, bo ja nienawidzę grzańców, to było spoko. Ja nawet dałbym temu 9. Truskawka.
Wszystko.
Truskawka, jaka jest, każdy wie.
Azja, rumba.
Każdy lubi, a jak nie lubi, to bardzo mi z tego powodu jest przykro, ponieważ chociaż każdy ma prawo nie mieć gustu.
W ogóle strasznie śmierdziało mi.
Siara. Jest ten arbuz? Czy jak...
Tak, to jest...
Nie, to jest truskawka. O kurwa, ale jak arbuz dla mnie smakuje.
<laughs> Tak jakby ten, kurwa, piwo o smaku obiadu było. <laughs>
Piwo obiadek.
Piwo obiadu.
Co to było? Kapitan Jack. To był Kapitan Jack o smaku gołąbka.
Gołąbkowy. To nie jest na pewno polska truskawka. Tutaj
Nie, to jest jakaś grecka.
właśnie polskie są, że wyłącznie z polskich jabłek, ale truskawkowe są tylko nuty.
Wyłącznie greckie.
Nuty właśnie bym powiedział.
Greckie najgorsze truskawki.
Greckie najgorsze.
Hiszpańskie już są lepsze, ale i tak wiadomo, Polska jest i tak najlepsza. Ale tutaj to nie, to jest jakaś chyba grecka truskawka.
Szkoda, bo truskawka ma jak najbardziej potencjał smakowy.
Ale strasznie dziwnie to smakuje i cholernie wali siarą.
Jakby zdominować tutaj...
Naprawdę
Chociaż truskawka po prostu potrafi chyba tak smakować, tak jak taki zgniły owoc czasami. Po prostu.
potrafi, ale tutaj to po prostu siarą...
Gdzieś przy kompotach po prostu.
Nasiarowanie do sześcianu. Niedobre, niedobre nasiarowanie.
Smutne. Dałbym poniżej piątki na pewno.
No ja bym dał takie 3. Nie smakowało mi to w ogóle.
Widzowie, śliwka. Śliwka.
Tak śliwka w kompot? Siarki nie ma, naprawdę.
Ty.
Nie, to jest naprawdę dobre. Jest śliwkowe. Naprawdę śliwko. I to jest taki właśnie dobry smak śliwki.
Ty. A tutaj wjeżdża jakiś, wiesz, znawca cydru i mówi, ale... A my, mega kurwa dobre.
A czym się różni znawca cydru od nas?
Pensją.
No właśnie, chyba tylko tym.
Ale śliweczka co? Dziewiątka, dziesiątka.
Ja myślę, że dziewiąteczka jej się należy. Naprawdę, to co na etykiecie, najlepszy możliwy śliwkowy smaczek, nie ma siarki praktycznie, czyli same zalety. Arbuz. Piękny kolor.
<laughs> Nie powiem kogo ulubiony owoc. Tu bez pestek.
Bez pestek.
Tak.
Widać, widzicie widzowie? Zero ryzyka udławienia się. Małe części.
Kolor bardzo piękny, także tam, no.
Wysokie oczekiwania są.
Adam Małysz, leć, leć, leć!
Jana Hochen.
Ty, ale taki różowiutki, kurde, powiem, taki glamour.
Ty, ale naprawdę, no. No nie no, widzowie, jak chcecie tutaj sobie swojej dziewczynie zafundować takiego fancy drinka, to coś wy wykombinujcie coś z tym, a Wicki, no myślę, że Wickom mógłby się spodobać.
Barbie wieczór. No, Wicki, jeżeli to oglądacie, to śmiało.
No nie, naprawdę jest taki bardzo różowy, ładny kolor.
W smaku też fresh.
Trochę siary za dużo w nim jest, ale jest arbuz. Albo może teraz się trochę wywietrzyła, może trzeba nim trochę pokręcić, żeby siara się odparowała.
Byry, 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 byry.
Zaraz zobaczymy.
Musisz to, co wiesz, odparowywuje od razu wciągnąć.
No dobra, jak trochę się odparowało tego bąbla, jest mniej siary, jest arbuz.
Nie.
Nie jest to mój smak, ale jest to, co jest na etykiecie. No. Jabłko, arbuz, trochę mi nie pasuje.
Tymbark watermelon jest taki arbuzowy. Dosłownie to jest to.
Ja tutaj bym dał, nie smakowało mi to za bardzo, ale to nie dlatego, że jest niedobre, tylko dlatego, że to nie jest połączenie smakowe, które mi odpowiada. Ja bym dał temu takie uczciwe 6.
6, 7, no.
No.
Zgoda. Zawsze orzeźwia zimowy dobroński. Jabłko z cynamonem. Z cynamonem. Z cynamonem.
Cynamon.
To jest normalnie jak szarlotka.
No. Oczko. O kurde, ale nie odpowiada mi tutaj coś. Coś mi tu nie gra.
Szarlotka z cynamonem. Ja nie lubię takiej ilości cynamon.
Coś mi tu nie gra, coś mi tu nie gra. No to nie, to coś tu jest nie tak.
Uuu. Nie, wiesz, jak to nie smakuje jak szarlotka. To jeszcze jak smakują po prostu takie starte jabłka z cynamonem jeszcze przed...
Ja wiem, o co ci chodzi. Ryżem.
No może być.
Pieczone jabłko z cynamonem i ryżem dla mnie to jest.
To jest ten smak. Smak lata.
To jest smak choroby brzucha, kurwa. To jest smak, kurwa, kiedy żygasz się wszystkim innym, tylko nie, kurwa, ryżem i spalonym jabłkiem, kurwa.
<laughs> Poczekaj, po co ty to pijesz?
No, z godzinę.
Mam ci dolać teraz?
Ja pierdolę.
Na pochuj. Dobra, kurwa. Dobra, już tam wyjebane. Nagrywa się? Nagrywa się? No to dobra, no to koniec. No to dawaj, kurwa.
Ale ogólnie ciekawa pozycja.
Powiem tak.
<laughs> Jabłko.
Smakuje jak grypa żołądkowa.
Musisz to sprawdzić. Jak kochasz jabłko, cynamon i ryż, musisz to sprawdzić.
To nie jest za dobre. To nie jest za dobre, w sensie jest w cholerę cynamonu. To jest to, co jest na etykiecie, ale no za bardzo, za bardzo, za bardzo, za bardzo.
To nie pasuje. To nie pasuje po prostu.
Ja dam czwórkę, trójkę maksymalnie bym dał. Bo nie jest obrzydliwe, tylko po prostu ono smakuje jak grypa żołądkowa.
No ciężko mi się było przez niego przebrnąć.
No.
I jak zwykle jestem w stanie spożyć gdzieś taką jedną butlę, to by było źle. To by było źle.
No, to by się odbijało cynamonem przez resztę wieczoru. Dobra, czekaj. But.
Yuzu.
Słodki.
<laughs> Słodki yuzu, ale to dobroński. Czy dobroński zrobi to lepiej niż Hard Made? Yuzu, baba, stara.
Stara baba.
Nie wiem w ogóle, dlaczego po prostu nie robią cytrynowego?
Stara baba Jezu.
Co, cytryny są już gorsze od yuzu? Nie rozumiem.
Chyba po prostu to jest na trendzie kocham Koreę, nienawidzę Polski.
Jebać Europę, no w sumie ta. No nie wiem, no powiem ci.
Nie jest to złe, ale gorsze od limonki.
No, rel, właśnie, że tak, niby tak. Nie wiem, kurwa, czy mi to podjeżdża sernikiem cytrynowym, kurwa, aromatem cytrynowym do sernika.
No, dla mnie to jest takie 5. Nie jest to niedobre, ale nie jest to smaczne. Takie sobie po prostu.
Człowiek spodziewałby się więcej. Po takim, wiesz, że już, wow, man.
O, Azja?
A może oni chcą...
Wszystko co z Azji przecież musi być dobre.
Chyba, że oni chcą pokazać, że jednak nie.
A no bo to polska firma, czyli może po prostu to jest hejt na Azję.
Kurwa, te zimowe na koniec, to trochę mnie to dojeżdża mnie ten cynamon, powiem ci szczerze.
Mamy zimowca. Kocham cynamon, kocham cynamon.
<laughs> Kocham zimę.
Dobroński zimowy. Jabłko w karmelu. Czy będzie tutaj też cynamon? Podejrzewam, że tak.
Ty, ale tak powiem ci, podjeżdża tym karmelem, tak da się oszukać człowiek.
Dobra, zaraz testujmy to. Stestujmy to. Zdrówko.
Salut.
Nie jest cynamonowe, na plus.
Dziwne, dziwne wrażenie.
Zapach... No właśnie to jest... Ja mam taki problem właśnie z tymi takimi deserowymi.
No.
Deserowe picie. Picie deserowe. To jest problem dla mnie.
To w sumie mi się wydaje, że takie może się ktoś tym pozachwycać, bo tu jest co wyłapywać na języku.
No jest trochę taki złożone.
Że ten karmel ci tak z tyłu zostaje na tym języku bardziej. Najpierw czujesz to jabłko, potem wjeżdża to taka słodycz, przepalony cukier.
No a to jest właśnie taki śmietankowy karmel, nie? To jest taki karmel właśnie jak krówka taka.
No krówkowe, tak.
Taki śmietankowy karmel.
Ale powiem ci szczerze, że taką siódemkę, szóstkę bym tutaj zostawił przy tym.
Myślę, że tak. Mięta. Jest zielony.
A czy to jest zielony, czy to znowu jest, ta butelka jest zielona?
No właśnie. Ale wygląda na zielony.
Wygląda na zielony, tak. Fakę. <laughs> Oszukani.
O kurde.
Ty daj to.
Tymbark jabłko mięta.
W ogóle tak mi te smaki, te zapachy wracają.
Dosłownie. Dosłownie.
Przepita jakaś czy coś.
Ty, ale to jest tymbark jabłko mięta. Dosłownie to jest tymbark jabłko mięta. Tymbark jabłko mięta. To, co jest na etykiecie, to jest w smaku. Ja lubię miętę, lubię tymbark jabłko mięta. Ja temu daję 8.
Refresher. Fajny, fajny.
Tak, fajnie odświeżył.
Klasyczny został na koniec.
Ło! Skąd on się wziął? O, się przestraszyłem.
Klasyczny dobroński, spodziewamy się czegoś jabłkowego na pewno.
Mamy porównanie, którego już nie pamiętam, ale to się czuje, dokładnie, to jest pamięć mięśniowa, pamięć językowa.
Nie, to się czuje, wiesz, to... What the hell? No, powiem ci szczerze, że jakby to był początek dnia, to bym był mógł w stanie to wyzerować. I tak na pewno mi to poszłoby sprawnie.
Do wyzerowania na 10. Top 5 i mega przegrany.
Dobra.
Dobra. Jury doszło do wniosku.
Że
Do wniosków.
największym przegranym okazał się dobroński truskawka, strawberry, ponieważ uważamy, że stać go na więcej. Nie pokazał się ze swojej najlepszej strony. Zdolny, ale leń. Najlepsze. Wiśnia.
Tymbark, jabłko wiśni. Chyba więcej ludzi lubi niż nie lubi. Tak mi się wydaje.
Znaczy mi się wydaje, że tu też po prostu ta wiśnia jest taka słodsza.
Jest taka właśnie fajna wiśniowa, nie narzucająca się, nie taka kwaśna.
Tak samo z tą wiśnią, znaczy, przepraszam, z maliną. Ciekawostka. Grzaniec, Ty w ogóle tak z maliną mówię, rzadko mi się kojarzy, żeby malina była w grzańcu.
A pasuje.
Bardzo fajnie pasuje, bardzo fajnie komponuje się z tymi przyprawami korzennymi. I wydaje mi się, że gdzieś jakiś zimowy wieczór, no to to by wjechało, kurde, jak złoto.
Lepiej niż nie jeden grzaniec gotowy, którego możecie kupić i jest niesmaczny, zasiarczony, to to, jakbyście sobie podgrzali, bo chcecie coś sobie na ciepło w zimę.
Porzeczka i limonka. Drugie miejsce to jest.
Fajne, tak. No, znaczy to jest to trzecie ex aequo takie, nie?
Trzecie ex aequo.
Te malinki, takie trzecie ex aequo.
Tak, ponieważ
Znaczy drugie ex aequo, kurwa, co pierdolę. To było trzecie, a to jest drugie ex aequo.
bo tu też ta czarna porzeczka jest taka kwaśna i w kontraście z tą kwaśną limonką
Jest po prostu to porzeczka. Mi to pasuje, że rzeczywiście to jest taki fajny smak porzeczki, nie taki sztuczny, wkurzający, tylko to jest taki fajny.
i sama limonka jest kwaśna, bo tam gdzieś tam było to yuzu, no to w ogóle to koło cytryny nawet nie stało.
Tak.
Ten.
To jest taki dziwny smak, to jest dziwna cytryna. Ja nie jestem specjalnie fanem tego rozwiązania. Pierwsze miejsce ex aequo.
Śliwka.
Mega dobra śliweczka. Idealny smak śliweczki. Zero siarki, czyli wszystko na plus.
No przez chwilę byłem nawet sam taki zakręcony, że tylko dobre wino ze śliwki to jest to nie, roju, czy tam jakieś jest takie słodkie, a to nie jest słodkie, aż tak.
Da, to soju. No jest to soju śliwkowe, to wiadomo, o co chodzi. Takie niskoalkoholowe takie. Tak.
Jest.
To nie jest takie zamulające, właśnie o to chodzi. Za dużo cukru zamula. A to jest w punkt. I naprawdę jest smaczne.
I sama mięta.
I to jest coś takiego, że jak wolicie taki trochę owocowy, bardziej słodki smak, bierzecie śliwkę. A jak chcecie takie odświeżenie, to jak w reklamie Halsa było takie.
Można się odświeżyć na pewno.
No właśnie. To jest takie, nabieracie tego nowego oddechu. Oddychacie pełną piersią. Czujecie, że żyjecie. A potem umieracie, bo napiliście się alkoholu, a do alkoholu się umiera.
Dobranoc. Bye bye.
A kotki dwa.